Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Jeżeli ktoś żebrze drugiego człowieka o litość, żebrze i prosi o jakąś łaskę, to najczęściej mówi: zlituj się nade mną, okaż mi serce. I dzisiaj w uroczystość Serca Jezusowego powinniśmy sobie uzmysłowić bardzo ważną kwestię, że my wszyscy zawiniliśmy, że my często grzeszymy, raniąc to serce włócznią i cierniami, w zależności jakie grzechy popełniamy, nad jakimi niedoskonałościami i wadami nie pracujemy i jakich rzeczy zaniedbujemy. A zobaczcie, że pomimo tego Pan Jezus nie tylko na tym obrazie, ale i na krzyżu, o czym dzisiaj była Ewangelia, nie tylko daje nam i okazuje swoje serce, ale poprzez rozdarcie tego serca włócznią ukazuje nam nawet jego wnętrze. A żeby z tego wnętrza dać jeszcze, nawet tam na krzyżu, w chwili śmierci, ukojenie człowiekowi. Bo z tego serca wypływają dary, które mają umacniać wierzących aż do końca świata. Chrystus się nie mści nad tymi, którzy Go przebodli, którzy Go ukrzyżowali, którzy Go zabili. Ale nawet z tego umierającego serca wypływają dla nas skarby, które i dzisiaj, i daj Panie Boże jutro, w następnych dniach i w przyszłych pokoleniach, aż do końca świata będą umacniały ludzi na drodze do świętości, na drodze do nieba. I o tej prawdzie, kochani, ma przypominać nam każdy obraz Najświętszego Serca Pana Jezusa. Bo to, kochani, w nim widzimy to serce płonące, które spala się i nadal płonie gorącą miłością do człowieka. To serce nie zgasło wtedy, kiedy ludzie to serce zabili, ale to serce przedarło się po to, ażeby zapłonąć, aby okazać jego wnętrze i ażeby umacniać wszystkich wierzących na drodze do zbawienia aż do końca świata.
Pewnie w każdym pokoleniu były takie dylematy, mniejsze i większe, ale i także w naszym pokoleniu coraz bardziej uderza nas ten zasadniczy rozdział ludzkości na dwa obozy. Rozdział ludzkości na dwa królestwa. Na królestwo Chrystusa i królestwo Antychrysta. Ale przecież dwom panom nie można służyć. Dlatego trzeba się opowiedzieć, komu chcemy służyć. Czy iść za Chrystusem, czy przeciwko Niemu. Kochani, tron Chrystusa powinien otrzymać znowu należne mu miejsce, bo wrogowie Jego, i to doskonale widzimy, wszędzie, gdzie się nie obejrzymy, czy w telewizji, w radiu, w gazecie, teraz poprzez to zamieszanie polityczne także najgorsze demony wychodzą z ust ludzi i które godzą w tron Chrystusa. Chcą ten tron usunąć, a jeżeli musi stać, to z tego tronu chcą go zdjąć, ale dają w zamian inne bożki. Inne bożki, którym mamy się kłaniać i którym mamy służyć. Bożki siły, przemocy ustawili na tym tronie, czy chcą ustawić złotego cielca. Złotego cielca wyzysku, zgłodu, złota, pieniędzy, a w literaturze i sztuce postawili trony, w których właśnie często rozpusta się rozsiada. Chcą burzyć tron Chrystusa w rodzinach i szkołach. I widzimy to coraz wyraźniej. Jeżeli ktoś ogląda, słucha wiadomości, czyta gazety, to widzi, jak próbuje się wszędzie niszczyć rodzinę i niszczyć młode pokolenie, deprawować je. Kochani, tej destrukcyjnej robocie trzeba się przeciwstawić. To doskonale wiemy. Kochani, mówi staropolskie przysłowie, jaki pan, taki kram. Wiemy też, kochani, jakie mamy słabości. Znając zatem ułomność ludzką, powinniśmy zrozumieć dzisiaj, że nikt lepiej nie obejmie władaniem naszej rodziny, jak sam nasz Pan Jezus Chrystus. A więc, kochani, oddajmy Mu. I o to dzisiaj gorąco proszę, i o tym będzie dzisiaj ta ostatnia nauka rekolekcyjna. Oddajmy nasze rodziny Najświętszemu Sercu Pana Jezusa. Oddajmy nasze rodziny w uroczystym akcie intronizacji Najświętszemu Sercu Pana Jezusa. A więc, kochani, co to znaczy? Przygotujmy Chrystusowi w naszych domach tron. Tron, na którym nie będą zasiadać bożki tego świata, którym często świat hołduje, ale tron, na którym będzie zasiadać Jego Chrystus, a wasze domy i wasze rodziny będą Jego królestwem. Czy można znaleźć lepszego króla, lepszego władcę nad Chrystusa? Skoro nie można znaleźć, to dlaczego On miałby nie panować w naszym domu? Dlaczego nie mielibyśmy właśnie dokonać uroczystego, oficjalnego aktu intronizacji Chrystusa w naszym domu? W 1907 roku papież święty Pius X, papież Eucharystii, powiedział ojcu Mateuszowi Krawlejowi Bowejowi, który był inicjatorem właśnie intronizacji serca Pana Jezusa w domach rodzinnych, takie słowa. Zbawienie rodziny jest tożsame ze zbawieniem społeczeństwa. Dzieło, którego się podejmujesz, jest dziełem społecznego zbawienia. Poświęć mu swoje życie. Kochani, intronizacja Najświętszego Serca Pana Jezusa w naszych domach jest pobożną praktyką, jest obrzędem, w czasie którego wizerunek, obraz Najświętszego Serca Pana Jezusa umieszczany jest w domu na poczesnym, najważniejszym miejscu. Tron nie może stać gdzieś z boku. Tron musi być tam, gdzie koncentruje się uwaga całej rodziny, gdzie koncentruje się uwaga tych, którzy do domu wchodzą, bo kiedy wchodzimy do sali tronowej, to musimy widzieć władcę. Kiedy wchodzimy do świątyni, widzimy władcę. Na tronie zasiada Chrystus. I mam nadzieję, owocem tych rekolekcji będzie to, że Chrystus będzie zasiadał na tronie w waszych domach, będzie władcą nad wami. A żeby spajać wasze życie małżeńskie, spajać wasze życie rodzinne i uświęcać wasze obowiązki stanu i w tych obowiązkach was wspomagać. Jest rzeczą chwalebną także, ażeby takiej intronizacji przeprowadzić także w kościele, przeprowadzić w szkole, w zakładzie pracy, jeżeli mamy taki wpływ, jesteśmy pracodawcami albo mamy takie możliwości, albo na innym miejscu jakiejkolwiek ludzkiej działalności.
Chrystus ma panować wszędzie. Skoro Chrystus, Pan, wstąpił i kiedy wypełniła się pełnia czasu, wstąpił w nas czas, czyniąc go i uświęcając go, czyniąc go świętym. Dlatego cały czas, każda sekunda, minuta, godzina, każdy wiek do Niego należy. I nie ma takiego miejsca, do którego nie powinien On mieć wstępu. A do tego współczesny świat chce zmierzać. Pamiętam, jak kilka temu jeden z ważnych wtedy polityków krzyczał: kiedy lekarz idzie do domu, encyklikę ma zostawić w domu, a pod pachę ma zabrać do pracy encyklopedię. Bo encykliki w pracy są niepotrzebne. A więc Bóg i katolicka moralność i zasady są niemile widziane w miejscu publicznym. Nie może tak być. Do Niego należy czas i wieczność. Jemu chwała na wieki. Niedawno w Wigilię Paschalną żeśmy uroczyście tymi słowy się modlili i to przypominali. Ustawmy w swoich domach tron dla naszego Pana Jezusa Chrystusa, abyśmy mogli czerpać z tych obietnic, które Chrystus Pan daje dla swoich czcicieli, dla czcicieli serca Jezusowego. Kochani, intronizacja połączona z poświęceniem się Najświętszemu Sercu Pana Jezusa przez niepokalane serce Najświętszej Maryi Panny jest zatem publicznym wyznaniem panowania serca Jezusa nad osobami i działalnością odbywającą się w danym miejscu. Jest ona aktem wynagradzającym za wszelkie zniewagi popełnione wobec serca Jezusa. Natomiast akt oddania, który odmawia się przy tej intronizacji, jest zobowiązaniem do czczenia Najświętszego Serca teraz i w przyszłości. Pana Boga wszyscy proszą, ale nikt nie przeprasza. Może nam się nieraz wydaje, że my wielkich grzechów nie popełniamy. A co nas obchodzą ci, którzy te grzechy popełniają? Zobaczmy na objawienie w Fatimie. W jakim celu Matka Boża pokazuje dzieciom piekło? Żeby je wystraszyć? Nie. Żeby im uzmysłowić, że mnóstwo ludzi codziennie trafia do piekła. I Matka Boża wprost to mówi, i nie ma nikogo, kto by się za nich modlił, kto by ich ratował. Nie jesteśmy odpowiedzialni tylko za siebie, ale także powinniśmy wynagradzać Najświętszemu Sercu Zbawiciela za te grzechy, które to serce ranią, za te grzechy, które ludzkość nieustannie popełnia i wbija jeszcze raz i dźga to serce włócznią i cierniami.
Nas Chrystus Pan o to prosi, abyśmy wynagradzali za wszelkie te zniewagi i świętokradztwa. Kochani, można też powiedzieć, że w pewnym sensie ten akt intronizacji, który możemy przeprowadzić w miejscach naszego przebywania czy pracy, jest takim pewnego rodzaju egzorcyzmem, która wyrywa przestrzeń i osoby, dla których dokonuje się ta intronizacja z mocy złego ducha. Dwom panom nie można służyć. A więc skoro w domu ustawiamy tron dla Chrystusa Pana, On jest naszym Panem, to nie ma miejsca dla innych. Bo gdy Jezus przekroczy próg Twojego domu i zawiśnie na najważniejszym miejscu, a więc zasiądzie na tronie w Twojej rodzinie, wchodząc do Twojego domu powie: pokój temu domowi i wszystkim jego mieszkańcom. I Boży pokój pozostanie nad nimi, bo są tego pokoju godni, bo ten pokój proszą. Zobaczmy, że w ciągu ziemskiego życia naszego Zbawiciela wielu zapraszało Go pod swój dach. A my? Wczoraj zapraszałem was do podjęcia godziny ofiarowania swojej pracy jako zadośćuczynienie, wynagrodzenie Najświętszemu Sercu Pana Jezusa. A dzisiaj zapraszam was do, myślę, jeszcze piękniejszej rzeczy. Zaprosić Chrystusa do swojego domu. Jaka jest nasza wiara? Gdyby tu przyszedł i stanął, pewnie każdy z nas zabijałby się o to, żeby go chwycić za rękę, żeby go zaprowadzić do swojego domu. Ale to może się stać. Niby w sposób symboliczny, ale Chrystus mówi, jak dwaj albo trzej zgromadzeni są w imię moje, tam ja jestem pośród nich. Wizerunek Najświętszego Serca Pana Jezusa w widzialny sposób wyraża królowanie Jezusa w domu, a miejsce intronizacji, miejsce, gdzie ten obraz jest powieszony, powinien stać się dla nas miejscem świętym, wokół którego zbiera się rodzina codziennie na modlitwę albo wtedy, gdy potrzebuje jakiejkolwiek pomocy, kiedy ma rozterki i dylematy, kiedy potrzebuje podjąć jakieś ważne decyzje. Jest to duchowe tabernakulum waszego domu. Duchowa obecność, duchowe święte miejsce, gdzie na tronie zasiada Król, do którego przychodzimy w naszych radościach i smutkach, w dziękczynieniach i przebłaganiach.
Chrystus Pan od chwili intronizacji staje się głową domu. Chrystus obejmuje należną mu władzę. Oddać władzę Chrystusowi nad naszą rodziną. Ojciec, głowa rodziny, zwraca się do Chrystusa o mądrość i przewodnictwo w podejmowaniu najlepszych decyzji, by mógł sprostać potrzebom swych dzieci, wspierać swoją żonę i kochać wszystkich, którzy odwiedzają dom, w którym Chrystus króluje, w którym Chrystus panuje. A więc, kochani, ojciec rodziny powinien z wielką pokorą akceptować Chrystusa jako głowę swojej rodziny, jako głowę od tej chwili Kościoła domowego. A jako lojalny poddany Jezusa w tym miejscu przewodzi całej swojej rodzinie w modlitwie i w częstym przystępowaniu do sakramentów świętych. Takie jest zadanie ojca rodziny, szczególnie po akcie intronizacji. Matka, żona i matka, podobnie jak Maryja, również zwraca się do Chrystusa jak do swojej głowy. W duchu pokory i posłuszeństwa prosi Chrystusa o łaskę bycia dobrą żoną i dobrą matką, o łaskę takiego prowadzenia swoich dzieci, by mogły wzrastać w świętości. I teraz spójrzmy na dzieci, które widzą Ojca, który oficjalnie oddaje władzę w domu Jezusowi Chrystusowi. Matkę, która wtóruje Ojcu w tej wspaniałej czynności. Dzieci uczą się, do kogo kierować swoje życie, do kogo adresować swoją przyszłość. Dzieci proszą również o to, aby uczyć się tego posłuszeństwa wobec swych rodziców i żyć zgodnie z Jego wolą, tak jak to widzą u rodziców, którzy od chwili intronizacji powinni stawać się posłusznymi naszemu Zbawicielowi. Akt intronizacji, kochani, to nie tylko uroczyste umieszczenie obrazu serca Pana Jezusa w najważniejszym miejscu naszego domu, ale także wspaniały akt oddania się całej rodziny Najświętszemu Sercu. Akt oddania i cały obrzęd intronizacji, nie wiem, czy ta książka jest znana, możemy znaleźć między innymi w tym miejscu. Ksiądz, Jego Eminencja, ksiądz kardynał Raymond Leo Burke, Wydał taką książkę, w której znajdziemy wiele informacji na temat intronizacji, a także cały obrzęd przeprowadzenia tej intronizacji w swoich domach. I także tutaj znajdziemy ten akt oddania, który jest właśnie drugim najważniejszym momentem, drugim najważniejszym aktem podczas tej rodzinnej uroczystości. W skrócie przedstawię mniej więcej, o co w tym akcie oddania, jakie śluby rodzina składa w akcie oddania. Kochani, akt oddania głosi przede wszystkim królowanie Najświętszego Serca w sercu każdego członka rodziny i w samym domu rodzinnym, to oczywiste. Słowa te wyrażają zobowiązanie każdego członka rodziny do odwzajemniania się miłością za miłość, jaką Najświętsze Serce okazuje ludziom w swoim Kościele i poprzez swój Kościół. Akt oddania się zobowiązuje także wszystkich domowników do częstego przyjmowania Komunii Świętej, do czynienia pokuty za popełnione grzechy, a także do przyjęcia woli Bożej w godzinie śmierci. A więc jednym słowem jest on pełną odpowiedzią na 12 obietnic danych przez naszego Pana świętej Małgorzacie Marii Alacoque. Kochani, kogo Pan Bóg ma wybrać jako lekarstwo na zepsucie tego świata? Gdzie szukać jeszcze tej soli, która jeszcze nie zwietrzała, która może ochronić świat od zepsucia i nadać temu światu smak? Gdzie znaleźć jeszcze dusze, w których tli się jeszcze ten Boży płomień zapalony na Chrzcie Świętym? Gdzie znaleźć jeszcze dusze, które chcą w sposób zdecydowany bronić wartości zasad katolickich? Chcą bronić honoru i czci Boga i dać Bogu w rodzinach i w społeczeństwie należne mu miejsce. Myślę, że wielu takich wojowników obleczonych zbroją światła, światła pochodzącego z serca Chrystusa, znajdzie tutaj, pośród was. Dlatego jeszcze raz gorąco proszę, aby tę sprawę gruntownie przemyśleć. A tak naprawdę myślę, że nie ma nad czym się tu zastanawiać, bo sprawy, które poruszałem przez te 3 dni, wydają się tak oczywiste i tak zrozumiałe, że nie powinniśmy mieć żadnych oporów, żeby zrealizować przynajmniej te 2 punkty, o które tak bardzo prosiłem.
Ażeby stworzyć tutaj w tej wspólnocie arcybractwo Straży Honorowej Najświętszego Serca Pana Jezusa, aby uczyć się przemieniania tego pogańskiego czasu w czas pański, w czas naszego Pana, aby uczyć się na własnej skórze Bożej obecności w naszym życiu, chociażby przez podjęcie tej jednej godziny naszej pracy, naszych zadań i obowiązków jako wynagrodzenie Najświętszemu Sercu Pana Jezusa, a także przeprowadzenia w waszych domach, w waszych rodzinach intronizacji Najświętszego Serca Pana Jezusa, uroczystego zawieszenia wizerunku Pana Jezusa z otwartym sercem, które płonie z miłości do nas, ażeby w ten sposób w waszych domach i w waszych rodzinach ustawić należny Chrystusowi tron, uznać się jako Jego pokorne sługi i oddać Mu całkowite panowanie nad waszym domem, nad waszym życiem, nad waszą wolą. Chciałbym bardzo serdecznie podziękować za zaproszenie po raz kolejny tutaj do Białegostoku. Kilka lat temu, zdaje się, już nie pamiętam, kiedy tutaj prowadziłem rekolekcje wielkopostne. Niektórych z was już zdążyłem poznać i znam, pamiętam. Także podczas tej dzisiejszej, tego pobytu tutaj odświeżyłem te znajomości ku mojej wielkiej radości. Nie jestem wielkim mówcą, ale Pan Bóg to się różnymi rzeczami i osobami potrafi posługiwać dla wyrażania swojej woli. Dlatego bardzo proszę, żeby te prawdy oczywiste, znane Kościołowi od wielu, wielu lat, od wieków, były w tej wspólnocie, w tym duszpasterstwie na nowo przypomniane i mam nadzieję na nowo podjęte. A kiedy przyjadę tutaj następnym raz, to chciałbym, żeby właśnie jednym z duchowych owoców było to, że przy wejściu do kościoła znajdę ten zegar. Zegar, w którym czas nie odmierzają wskazówki ani planety, ale czas, w który odmierzany jest przez Najświętsze Serce Jezusowe. Czas, który godzina po godzinie nie pokazuje upływającego czasu, ale wskazuje poszczególne imiona i nazwiska, które przez cały czas starają się wynagradzać Najświętszemu Sercu Jezusowemu te zniewagi, które od ludzi ponosi. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.